Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: kto to jest, o kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: to ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty, a po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: co masz czynić? Czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem. Niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę iść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Gdy rozpoczynamy Wielki Tydzień Niedzielą Palmową, tyle już w naszych głowach, sercach tego świątecznego przygotowujemy się na to przeżywanie Wielkanocy, na to wszystko, co z tym związane, co mamy w domu, w rodzinie, może i z tymi, którzy przyjadą nas odwiedzić. I czasami ten Wielki Tydzień jest bardziej takim czasem przed Wielkanocą niż tym ważnym czasem przeżycia tego, co się tam wtedy działo. Przed męką, przed ostatnią wieczerzą. Powiemy, ale my wiemy, że to jedno za drugim tam i taka sprawa. Jezus mówił o tym i apostołowie też coś czuli, Judasz tam włączony w to wszystko. Ale dobre przeżycie Wielkanocy, zmartwychwstania i radości życia Zbawcy, który to wszystko uczynił dla nas, wymaga, byśmy też przeszli przez trud i ból tego czasu. Bez tego nie doświadczymy w pełni radości życia, bo my już celebrujemy nawet i teraz, widząc wszystko pięknie przystrojone, jesteśmy gotowi na zmartwychwstanie. A czy jesteśmy gotowi na śmierć? O, na to nie jesteśmy. Może na Jezusa Chrystusa, ale nie na swoją jeszcze. I powiem, ale to nie o to chodzi. Ale przecież te zbawcze wydarzenia, które były, mogły pociągnąć i do śmierci apostołów i wszystkich wierzących, jeżeli by pozostali wierni Chrystusowi. Już dzisiaj słyszymy, jak Piotr się wystraszyć ma, a mówi, że wszystko zrobi. Bał się o swoją skórę, o swoje życie. On się nie zaparł, on wpadł w strach, że to wszystko może się skończyć i źle dla niego. Już nie mówiąc o Judaszu. Gdybyśmy pomyśleli, że ten wielki tydzień, w którym my uczestniczymy jako ci, którzy idą za Chrystusem, może być przeżywany też w tym doświadczeniu, że coś dla nas się może źle skończyć i nie myślimy tyle o zmartwychwstaniu, ile o tym, co, co ja mogę przeżyć, czy czego mogę nie przeżyć. Wtedy byśmy też inaczej podchodzili do nadziei i zapowiedzi życia i mocy Chrystusa. Chrystus ma moc wybawić nas od naszej śmierci, od tego, co prowadzi do niej, a przede wszystkim grzech, nie choroby. Choroby prowadzą do tej śmierci, która tak i tak nadejdzie. Nawet jak będę zdrowy całe życie, <laughs> śmierć nadejdzie.
Do śmierci, która może mnie odłączyć od Chrystusa. Czy kiedyś czułem, że mogę być zagrożony, ponieważ wierzę Chrystusowi, że ktoś będzie chciał mojego życia, czyhał na nie, że ktoś powie, to jest człowiek Chrystusa, bierzcie go też. My powiemy, ale u nas się to pewnie nie stanie. My już jesteśmy pewni, bo baranek wielkanocny już jest na stole i my go mamy na plebanii. A czy ten grób jest realny w naszych sercach, w naszych domach? Zapowiedzią. I nie chodzi o jakieś straszenie, nie chodzi o wchodzenie w coś takiego, co na pewno nie będzie, że musimy się jakoś już teraz pogrzebać, ale wejść w tajemnicę i też tragedię tamtego czasu. Owoce były zbawcze, ale to, co oni przechodzili, to, co Chrystus przechodził i z czym chciał się podzielić z tymi, którzy szli za Nim. Czy możemy w tym uczestniczyć? Bo w większości i uczniowie, jest napisane, go nie rozumieli, co tam się do końca dzieje. Oni już byli gotowi na przyszłą Paschę, na świętowanie przejścia, wyjścia z niewoli ludu izraelskiego, na zwycięstwo Pana Boga. A on mówił, o, tu jeszcze będzie wielka walka, którą ktoś zapłaci życiem i może i ci, którzy są blisko mnie. Kochani, pamiętajmy, że te wszystkie dni Wielkiego Tygodnia, przez prowadzenie nas Słowem Bożym, przez pamiętanie tego, co się stało i przez zbliżanie się do rozumienia Chrystusa, jak tylko możemy, nawet jak to było lata temu, wieki. My możemy teraz też doświadczać tej bliskości, że będziemy wpatrzeni w Chrystusa, który nam mówi prawdę o sobie, o swoim strachu, o tym, co musi przejść. Może nie zrozumiemy wszystkiego, ale na pewno jedno możemy dać. Dać Mu naszą uwagę i nasz czas na przeżywanie tego, co On przeżywał, a wtedy i my będziemy złączeni z Nim bardzo mocno. I jedna z modlitw, jaka jest na Chrzcie Świętym, ja tak nieraz się zastanawiałem, widząc te malutkie dzieciątka przyniesione do Chrztu Świętego, zaczyna się od tego, że przez Chrzest Święty jesteś pogrzebany w śmierci Chrystusa, aby z Nim i zmartwychwstać. Ja mówię, tu dopiero początek życia, ja się muszę modlić nad dzieckiem, że ono przez ten chrzest nie tylko otrzyma życie, ale zostanie pogrzebane w śmierci Chrystusa, aby i z Nim mogło kiedyś zmartwychwstać.
Nie bójmy się umierać dla Pana Boga. Nie bójmy się być z Nim, bo czym bardziej zejdziemy tam, gdzie On szedł do samego grobu dla dobra miłości, dla uczestnictwa w dziele świętym zbawienia, tym bardziej poranek wielkanocny będzie doświadczeniem życia, mocy Pana Boga i radości bez końca. Amen.